Witajcie, przyjaciele. Mamy tutaj na Ziemi rok cztery tysiące. Gdybyście tylko wiedzieli, jaka jest moc rasy ludzkiej. Strażniku zasobów, teleportuj.
Gra jest bardzo wciągająca, emocjonująca.
Bardzo fajnie się bawię i polecam wszystkim naprawdę brać w tym udział.
Kto chce wygrać?
Ta gra jak gdyby pokazuje siłę planowania, wzbudza wielkie emocje.
Ta gra bardzo ciekawie oddaje takie różne środowiska, powiedzmy biznesowe, czy podejmowania decyzji. Po pierwsze, trzeba umiejętnie planować zasoby pod każdym względem i tutaj mamy różne rodzaje zasobów, którymi zarządzamy. Chyba bardzo ważna jest też analiza ryzyka, czyli przewidując, co się może stać, możemy na gorąco opracowywać plany awaryjne, także jakieś plany mitygacji tego ryzyka.
Duże brawa dla tego zespołu.
Więcej czasu powinniśmy poświęcić na planowanie, na przemyślenie dalszych kroków.
Mamy już pierwszą drużynę, która wylądowała z powrotem bezpiecznie w bazie Stratos. Gratulacje dla zespołu zielonego. Słuchajcie, opiszcie grę trzema słowami, które waszym zdaniem najlepiej ją charakteryzują. Emocje, rywalizacja, angażująca, ekscytująca, stymulująca, dynamiczna. To są bardzo cenne wnioski. Bardzo wam za to wszystko dziękuję. Jeszcze raz brawa dla wszystkich.